Jest, jest akcja i reakcja. I, e, i zasada klina jest taka, że odczuwanie niewygody, e, zimna i, i, i że coś się będzie działo, w dużej mierze zależy od twojego umysłu. I to, to głowa ci, wiesz, że tak powiem, mówi, że, że jest ci źle. A jak głowa ci powie i umysł ci powie, że jest ci źle, to organizm zaczyna reagować, że jest źle. Da? I trzeba jakby rozdzielić ten element głowy od reakcji samego organizmu. Bo, bo organizm będzie reagował tak, jak należy fizjologicznie. Czyli on będzie, wiesz, zamykał dopływ krwi, będzie, wiesz, ograniczał, wiesz, stratę zimna, ciepła i, i tak dalej, i tak dalej. No, wiesz. Natomiast ty przez swoje myślenie i, i, i jakby swoje strachy, w cudzysłowie, nie pomożesz mu. Wprost przeciwnie, go zaczynasz jeszcze bardziej, że tak powiem, nakręcać w stronę takiego chaotycznego działania. I najistotniejszym elementem, żeby wchodząc do tej wody, to jest jak najmniej, że tak powiem, poddać się temu stresowi zimnej wody, temu, temu, że o Jezu, będzie bolało, ojejku, będzie nieprzyjemnie, ojej, będzie mnie trzepało, ojej, będzie do mnie zimno. Nie. Zostaw to organizmowi. Jeżeli zostawisz to organizmowi i nie dodasz do tego głowy, to po prostu organizm sobie poradzi i za chwileczkę to organizm ci będzie wysyłał do twojej głowy, będzie jakby odwrotna strona komunikacji, będzie wysyłał sygnał, daję sobie radę, nie przejmuj się, wszystko jest ok. I, i to jest, to wpłynie na to, że, że, że będziesz spokojny, będziesz wyciszony i będziesz kontrolował w sensie tym, że, że organizm ci w pewnym momencie powie, no to już wystarczy. To na, na, na teraz, na, na dziś, na twoje, że tak powiem, możliwości są, wyczerpujemy sprawę, kończymy temat. Wychodź. I ty swoim umysłem uruchamiasz mięśnie i, i, i swoją wolę i wychodzisz. I to w ten sposób działa, a nie odwrotnie. Nie umysłem nakazujesz swojemu ciału rób to, rób tamto i tak dalej. Tylko mu dajesz szansę wykazania swojej, swoich możliwości. I to jest najzdrowsze i naj, najbezpieczniejsze wchodzenie do wody i wychodzenie z niej. Koniec.